No i witam serdecznie, Odyn z tej strony, kolejny dzień. Początek Bratysława i zaraz grzeję silnik i mam pięć godzin do granicy. W zasadzie nie pięć godzin do granicy, bo pięć godzin to ja już będę w Katowicach, ale z racji tego, że jestem teraz w tym czasie kwarantanny, korzystając z tego, że tutaj w Słowacji nie ma paniki tak jak we Włoszech oraz tak jak w Polsce, bo już się dowiedziałem, że w Polsce jest panika, jak nie wiem, zresztą wy już to przeżyliście, wy to oglądacie jakiś czas po tym, to ja sobie zrobię tutaj zakupy w, może nie Bratysławie, ale gdzieś w Słowacji normalnie, bo i tak mam euro, i tak bym stracił, wymieniając to na złotówki w Polsce, także pojadę do jakiegoś supermarketu, przy okazji zobaczymy, czy tutaj w Słowacji jest jakaś panika. No i główny, że tak powiem, fragment spektaklu to będzie wjazd na granicę słowacko-polską bądź czesko-polską, bo jeszcze nie wiem, jak będę jechał, także zobaczymy, jak się to ułoży. No pamiętam, że dwa i pół miesiąca temu nie było tych kukurydz, takich jak w Katowicach. No może trochę to wyższe jest, ale nie było tego, także na propsie. Coś się tutaj buduje, ta Bratysława. Jestem już godzinę w trasie. Rzuciło mi się w oczy to, że bardzo dużo suszarek tutaj jest, raczej strasznie policjanci kontrolują prędkość, dlatego nawet nie zamierzam przyspieszać, tylko tempomacik pięćdziesiąt. I proszę was, przeglądam se, przeglądam sobie na czasie w, Słowa- w Słowacji, tak? Przypomnijmy, w Słowacji kategoryczny zakaz poszukiwania wykrywaczem metali. Na czasie. Koleś zarobił sto pięćdziesiąt milionów, nie, pięćdziesiąt milionów dolarów wykrywaczem metali. I taka głupia ikona dla dzieci. <laughs> O kurde, o koronawirusie troszeczkę tutaj widzę. No i jakaś muzyka. I pewnie, no i koronawirus. Jacyś mędrcy się wypowiadają. COVID dziewiętnaście. No to może jakaś panika tutaj w Słowacji jest, ale ja nie widzę. <laughs> Ja nie widzę po ludziach paniki żadnej. Powiem wam, że widać jednak w Słowacji trochę tą panikę. Strasznie ludzie masek nie mają, ale po prostu sklepy... Koleś na czerwonym przejechał. Grubo przez telefon gadał i na czerwonym przejechał. E, ten... E, widać poprzez, że szturmują sklepy. I to strasznie szturmują. O godzinie dziewiątej czterdzieści jest nawalone, są pełne y, parkingi y, aut. Postaram się wam to pokazać. Ogólnie mogę powiedzieć, że fajne góry, na dwójce wjeżdżam i... <laughs> Ale kurde podjazd.
Ale te czwórka daje radę. No i co? Kończy się miasteczko Ostadnica. Ostadnica, dokładnie. I zaraz będziemy mieli... Prrr, już puszki zaczynają, wiecie, jak drgać, tam się przypalają. Może lekko i... Ale patrzcie, ile ze mną te puszki wytrwały. Spytacie się, jakie puszki? No puszki te, które łatałem tą dziurę, nie? No będzie musiała ta dziura poczekać trochę, bo najpierw ja się nigdzie nie pokazuję, nigdzie nie chcę mieć styczności z ludźmi.
Za pięćset metrów jedź dalej prosto.
Jadę nad wodę, tak jak powiedziałem, i kwarantanna jedenaście dni, bo od trzech, trzy dni temu miałem ostatni kontakt z Włochami. No i mamy granicę
Jedź dalej prosto.
polsko-słowacką.
Następnie jedź dalej prosto.
I teraz przez nią przejeżdżam. Co to się dzieje się? A czemu nie ma żadnego znaku, że Polska? Nie fajnie. Nie podoba mi się. Chciałem mieć znaczek Polska. Co jest? Nie czuję jeszcze tego polskiego powietrza.
Jedź dalej prosto.
Ła! Co to się dzieje się? Ja widziałem już polską flagę.
Za trzysta metrów miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Ale to, co tu tutaj jest, to ja nie wiem. Ale fajnie. Byleby tutaj nikt nie jechał z, od góry. Ale klimat, no Polska to jest piękna, no. Nie ma to tamto. Rrrr. Piękna pogoda w Polsce, piękny zielony lasek. Pierwsze, co mnie wita w Polsce, polski śmietnik, krupnik. Wow, polskie śmieci. Jesteśmy... Zimno tu macie. Zimno tu mamy. Dobra, ale ślicznie jest. Czuć kurde las. Czuć świerki. Czuć jagody, <laughs> chociaż pewnie ich nie ma tu. I czuć diesla niemieckiego. Ale odejdę trochę i... Polskie papieroski. No kto mi nie powie, że tu jest malowniczo. Te, ta zieleń tych, tych choineczek, strumyczek po lewej stronie, takie, wiecie, takie swojskie zabudowania, takie... <laughs> O, krzyże! Krzyże, jakieś kapliczki. No krzyży mi brakowało, cholera. Tam na zachodzie nie ma krzyży. Znaczy zachodzie, Boże, na, połud- na poł- północy nie ma... Na południu, Boże.
Nie wiem, czy to jakieś natchnienie, czy co, ale powiem wam, że piękny kawałek ziemi mamy. Mamy piękny kawałek ziemi i warto tu wracać do tego kawałka ziemi, cholera. Walić tą politykę i ten brud. Ale ten kawałek ziemi... No kurde, jak to wygląda ślicznie. Tak swojsko, tak. <laughs> No, w zachwyt wpadłem. Górki. Zaraz zobaczymy, jak dojadę do, do miast. Powiem wam, że te drogi to mamy nieporównywalnie lepsze od tych włoskich. Eee, nie wiem, jak te wło- chociaż włoska autostrada może się umywa, ale to nie jest autostrada, to jest S K, S jeden, nie? I to jest międzykrajowa i, i powiem wam, że te S S-ki włoskie to są takie rozwalone. No fajnie, że tam są ronda co chwilę i nie ma świateł, ale takie to porozwalane. A tutaj proszę. Auto samo jedzie. Nie wierzę! Jestem w Katowicach! No, trzeci ambulans, kurde, nie wiem, czy go jeszcze uchwycę. Ale widzicie, że się ludzie zjeżdżają. E, o, widać go tam. Trzeci ambulans przejeżdża już. <laughs> Normalnie jak w jakiejś apokalipsie, kurde. W tle słychać syreny. A ja jestem między moimi dwoma ulubionymi zbiornikami. Może wiać? Hubertus. Między Katowicami, Sosnowcem, a Mysłowicami. I Morawa. O, spadła mi gąbka. Teraz będę ją musiał gonić. Chodź tu, gąbko. Już mi się cała urwała. W ogóle poproszę brata, żeby mi kupił ósemkę na czas kwarantanny, żeby mi przyjechał z tą ósemką, z tym GoPro Hero osiem, nie? I żeby mi ją zostawił i, <laughs> i żeby pojechał do domu. I teraz tak, stoję w mojej miejscówce takiej, którą lubię tutaj na Śląsku. E, I z racji tego, że no nie mogę się za bardzo stykać z tymi ludźmi dla, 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 no żeby nie rozprzestrzenić tego, o ile jestem zakażony. I muszę napisać kartkę, es em es-a w zasadzie, co bym chciał zjeść w Polsce, cholera, saperowi. Yy, mamy już jedną miejscówkę dla mnie, znaleźliśmy taką, gdzie w ogóle ludzie nie chodzą, nad strumykiem. Będzie trochę zimno, no ale jedenaście dni przede mną kwarantanny, no chyba że wcześniej jakieś objawy takie mocne będę miał, no to zadzwonię sobie po, pogotowie. Yy, co jeszcze chciałem powiedzieć, no. No saper mi też to przyjedzie i od razu pojedzie, żebyśmy nie mieli styczności, bo saper tam dalej pojedzie gdzieś i będzie się z ludźmi widział, no. Ja muszę <laughs> posiedzieć sobie sam. Muszę mieć czas na zastanowienie się, czy ta cywilizacja pociągów, aut i wszystkiego wokół nas, tego co żyje, Czy to już koniec? Czy to jest czas apokalipsy? Czy pójdziemy do Stwórcy tego u góry? A może byliśmy źli i pójdziemy na dół? Tego nie wiem. Widzę pociągi, to jest chyba elf. Piszę, wysyłam es em es a do sapera. A i żeby nie było. Cieszę się, bo jestem w Polsce, cholera, na moich, na mojej ziemi. Och, chyba odmiedziowanie robią na hucie. <laughs> Tu już bazie rosną, a tu jeszcze kwietnia nie ma przecież. Ludzie, co to za bazie? W marcu? Czy w Sosnowcu jest panika? Wszędzie pustki, tylko tramwaje jeżdżą sterowane przez roboty. Tam to naprawdę nie człowiek, lecz sam on, sam koronawirus w postaci człowieczej. Tutaj auta sterowane na, kurde, psy elektroniczne. Jezus Maria, co tu się dzieje w tym Sosnowcu? Humor mam, wiem, że się niektórzy boją, ale ludzie, nie bójcie się, nie, <laughs> nie bójcie się i, i śmiejcie się z tego, bo e, strach i panika nic nie da. <laughs> Patrzcie, cyborgi z Sosnowca. <laughs> Jadę na Częstochowę. Jestem już u sapera i teraz jedziemy znaleźć miejscówkę do, do, do kwarantanny. Saper mówi, żeby się nie zbliżał. Dobra. <laughs> Ale będę miał rzeczkę, będę miał... Ty, bo cię zarażę przez trzy auta, słuchaj. <laughs> Będę miał ten bieżącą wodę. Patrzcie, dzwoni, boi. <laughs> Dobrze, dobrze. Saper, możesz się przywitać z widzami.
Cześć widzowie, będziemy zdalnie karmić Odyna.
<laughs> Ale patrzcie, jakie tutaj są fajne w ogóle te. Jak się można zaszyć, ale saper, żeby internet był, bo ja się tutaj, wiesz, sztangę mam, ale ja się zanudzę. <laughs> Najwyżej se cofnę trochę. O kurde, ile drzewa będę miał na, na kiełbachy.
Na mnie
Prosimy poczekać.
Połączenie.
<laughs> Haha, to...
Będziesz mógł kontynuować rozmowę.
Już umarł. Odważny niczym, <laughs> niczym lew, niczym rycerz.
z tego auta.
Słucham?
Siedź w tym aucie.
<laughs> Patrzcie, tutaj mam butlę, żeby sobie smażyć kiełbaski, ale ja i tak będę próbował sap... O kurde, to jest wujek samo zło. Same, ale saper, jakieś chipsy tam są chociaż.
Co są?
<laughs> Jakieś chipsy. <laughs> Same zdrowe rzeczy, co ty chcesz mnie otruć? <laughs> Oj, śmiech jak nie wiem, no.
Hello!
Je, jest cydr, jest cydr. I bardzo dobrze. <laughs> Siema, saper, siema.
<laughs> Kwarantannę czas zacząć. Przepraszam za wiatr. Tak wstępnie wygląda moja miejscówka na kwarantannę. No czeka mnie tu przynajmniej dziesięć jedenaście dni. Jak się przez to nic nie będzie działo. Oj, jak zimno, oj, jak zimno ta Polska. Jak się nie będzie nic działo, to to będę mógł wrócić do żywych. A jak się będzie coś działo, to wtedy będę dzwonił na tą stację sanitarno-epidemiologiczną. No a tak to, to co? Idę zbierać teraz drewna w ciul. Bieżącą wodę mam. dwadzieścia pięć litrów wody do picia mam. I co tam jeszcze jest? No i kurde, prowiantu pełno. I tak sobie te to, yy, jakby to powiedzieć, yy, racjonował. Kij wie, co się zdarzyć może. O kurde, idę. Ryby mi tu pływają, zaraz po wędkę jeszcze zadzwonię, żeby mi przywiózł. <laughs> Zasięg jest taki sobie, ale będę się mógł skupić na robocie w końcu. Bo mam tego materiału tyle, że szok. Ale apatyczna gałązka. O, proszę bardzo. Pierwsza zguba cywilizacji, która się może przydać na coś jeszcze. <laughs> Mamy grilla. Jeszcze ruszt by się przydał. Za chwilę go weźmiemy, ale to mnie bardziej interesuje. Dawaj. Dawaj, nie bądź taki. Ja się tam targam z takimi konarami, a tutaj <laughs> zobaczcie, co jest. No, żyć nie umierać. Ja sobie tak śmieszkuję, ale i tak tam jakiś strach odczuwam, wiadomo. Tylko że ja permanentnie całe życie strach odczuwam, więc takie coś, czy, czy nie wiem, zginąć przez coś innego, czy przez własne myśli się tam zabić. Jeden kij. Tu przynajmniej zabawa jest, bo se zapalę ognisko za chwilę i kiełbasę zjem. A jak nie będzie kiełbasy, to się nauczę robić czegoś innego, żeby żreć. O, od tak! Zobaczcie, saper uciekł, ale tu mam kompana. Aż mi się to kojarzy z tym filmem Castaway. <laughs> Wilson!
Wilson!
Trzeba trochę doświadczenia złapać. I jak to tak? I tak. I podważamy. W sumie tu jest tyle podpałki, że będzie ciężko nie zrobić, kurde, e, pożaru. <laughs> Mam krzesiwko. Już sobie tutaj zrobiłem taką dziupelkę, ale tutaj sobie nakruszę tej, wiecie, tej brzozy. Zaraz zobaczymy, czy się uda. No, pani brzozo, co jest? Ejże. Jeszcze, jeszcze raz. Duży wiatr jest. Oglądam właśnie wystąpienie i Morawieckiego, i Bosaka, i wszystkich innych tam e, ludzi. E, I tutaj pan premier Morawiecki mówi o tym, o sytuacji we Włoszech, o sytuacji na granicach wszędzie. I kurde, e, cały czas mówią e, dookoła, że, grani- że Włochy są całkowicie zamknięte. Widzieliście, jak to wygląda. E, tak samo mówili, że na granicach z Polską też są wszędzie jakieś kontrole, e, jakieś sanitarne. Widzieliście, jak to wygląda, nawet w dzisiejszym odcinku. I powiem wam, że ja rozumiem, mm, rozumiem pewne rzeczy, ale no to jest kłamstwo, cholera, no. To jest po prostu kłamstwo. Ja nie mówię, że teraz tam tego nie ma, bo może ja przejechałem i za pięć minut tam przyszły te wszystkie służby, e, robiły te wszystkie, wiecie, e, jakby to powiedzieć, e, kontrole te sanitarne i tak dalej. Ale ja, państwo to jest państwo. E, ja wolę polegać na sobie niestety i jakbym się miał teraz zgłosić na jakąś kwarantannę do tych szpitali, to z tego, co słyszałem, i znowu to nie jest zweryfikowana informacja, to słyszałem, że do szpitali przychodzą ludzie, którzy mają katar, którzy mają kaszel i którzy są ekstremalnie spanikowani i zaczynają się jakieś burdy tam robić. Dlatego ja się zdecydowałem na to, że czmychnę. Co prawda nie jechałem tymi głównymi takimi szlakami, tylko specjalnie z premedytacją jechałem tymi szlakami, żeby być może ominąć właśnie te, te kontrole. Być może stąd właśnie ani na terenie Włoch żadnej kontroli przez tysiąc dwieście kilometrów w kraju nie miałem, żadnego haltu. Na granicy tak samo. Byłem na autostradzie i widziałem, że tam jeżdżą tiry, ale z racji tego, że winieta w Słowenii trzeba wykupić ją na stacji, a nie chciałem mieć żadnej styczności z ludźmi, to postanowiłem, że pojadę taką granicą, którą widzieliście, tą słoweńsko-włoską.
Potem tam to już w ogóle nie komentuję tego, co było w Węgrzech, w Słowenii i w Słowacji. Natomiast no tutaj się trochę nie będę mówił do końca, że mijają się z prawdą, natomiast chciałbym wam pokazać, co mi saper kupił, bo <laughs> on jest debeściak. Pomarańcz, lepiej kurde jak w święta normalnie, nie? Kabanosy, zobaczcie, jakieś te yy, sery, kurde, wiecie jakie polskie żarcie jest dobre? Jak mi tego brakowało. Cydry, cydry też mi kupił i cydry są przesmaczne, prze, kurde, to jest masakra, jak nie wiem. Yy, miałem zrobić sobie ognisko, tak jak widzieliście, ale zaczęło padać. Nie wiem, czy słychać. No i całe to drewno, które przyniosłem i te rozpałki i tak dalej już zamokły. Myślałem nad tym, żeby te kamienie, które wykorzystałem jako tam ochronę do ogniska, to żeby przykryć całe to drewno tym prezentem, żeby położyć kamienie, żeby tego nie zwiało, ale jutro będzie pewnie ładna pogoda, będzie wszystko fajnie. Teraz się zastanawiam nad racjonowaniem tej żywności, bo w mediach mówią, że nie będzie w tym żadnego problemu, a jak będzie, to zobaczymy. Ja już dostałem dużo zdjęć z sklepów, z pustych półek. Znowu, nie jestem w stanie zweryfikować tej informacji, czy to jest jakaś panika, czy nie, ale dostałem też od kilku widzów taki fragment rozmowy, siedem minut, jakiejś Polki, która mieszka we Włoszech i która płacze, że ludzie dwudziestolatki umierają na zawał serca w domach. I słuchajcie, najlepsze jest to, dostałem to od dwóch osób i obydwie od trzech osób. I dwie z tych osób napisały, że to jest ich koleżanka. Także ludzie między sobą y, sieją panikę, kłamią się, y, grają w głuchy telefon, powiedzą, jeden powie, że kot jest czarny, a potem po trzeciej osobie czy po czwartej wychodzi, że pantera jest zielona. I no jest, kurde, dezinformacja, jak nie wiem. Dlatego ja postanowiłem, że ominę cały ten system państwowy i tak dalej i yy, zostanę tutaj te jedenaście dwanaście dni na kwarantannie. Saper mnie doprowiantuje. Będzie wyglądało to tak, że będzie zostawiał jakieś piętnaście metrów stąd żarcie. Ja będę po to po prostu łaził. Ale nie spocznę na laurach, bo zarąbiście będzie się nauczyć takich rzeczy jak yy, znalezienie pokarmu w takich warunkach. To będzie, kurde, coś fajnego. Mam koło siebie wodę, może jakieś kijanki, kurde, ugotuję. Dobra, już wariuję. Dobra, moi drodzy, to był, można powiedzieć, dojazd do kraju i przeddzień przed kwarantanną, przed, przeddzień przed jedenastoma, dwunastoma dniami kwarantanny. Także no, w kolejnych odcinkach zobaczycie mnie tutaj. Być może przemieszczę się w kolejnych dniach gdzieś nad jakąś wodę i poszukam, tylko żeby tam nie było ludzi, bo broń Boże nie chcę mieć z nikim kontaktu, bo jak jestem nosicielem, nie chcę w żadnym stopniu się przyczynić do tego, aby ta e, Ta choroba, ten wirus z mojej winy jakoś u kogoś innego zaczął kiełkować i jeszcze jakby on poszedł do jakichś starszych ludzi i ich zaraził, by ktoś umarł, to ja bym sobie tego całkowicie nie wybaczył. No i cholera tyle. Także kwarantanna na kanale. <laughs> Trzymajcie się. Cześć!